Jesteśmy w kopalni uranu. Jest dość dziwnie, jest naprawdę trochę strasznie. Chcę wam pokazać coś naprawdę creepy, jeżeli tutaj byście kiedyś przyjechali. To wygląda jak z horroru, co? Jakieś leżaczki. Przybywali tutaj kuracjusze, żeby wdychać radon. Leżeli sobie, mieli tutaj taką, taki stoliczek do czytania. No naprawdę bardzo ciekawe, niesamowite miejsce. Czuć tutaj taki dziwny zapach. Siarka się gdzieś ulatnia, jakiś siarkowodór. Nad nami jest dwieście dwadzieścia metrów skały. <laughs> Coś tam słyszałem. Idziemy. Już się bałem. Cześć, chłopaki. To operatorzy. Do góry jest dwieście, do ponad dwieście metrów, ale tam jest woda. Tu są belki, które były zanurzone i podtrzymywały, żeby to wszystko się nie zasypało. Ale tutaj nurkowie przyjeżdżają, żeby zejść na największe nurkowisko, najgłębsze nurkowisko w Polsce. Jest tam ponad dwieście metrów. Mówią, że już tutaj nie wydobywają uranu, ale jak to mówią, o jajka trzeba dbać. Spadamy.